Słuchaj, to nie jest koniec, dlatego że to jest, proszę Państwa, w tej chwili my mamy do czynienia z, to widać wyraźnie, jak oni się bardzo boją wyborów w Polsce, bo proszę Państwa, tutaj Ukraina z tym wszystkim, co się dzieje, ma mało wspólnego, powiem Wam. Naprawdę, szczerze to mówię, dlatego że opieram tą swoją tezę o wypowiedź Zełenskiego, który mówi, że on na kilka miesięcy zapasy wojenne ma zgromadzone i on jest w stanie bez pomocy żadnej bronić się dalej przez kilka miesięcy co najmniej. No, oczywiście to jest takie puszenie się jego, czyli jakby no, francuski mundurek zakłada. Natomiast prawda jest taka, że tych parę miesięcy oni wytrzymają. Natomiast nie wytrzyma demokracja polska, jeżeli demokracja, ta tuskowa, ta walcząca demokracja, ta od żelaznej grabi goebbelsowskich. Więc myślę, że oni boją się tych wyborów, Marian. I oni wiedzą, że teraz przerżną te wybory po prostu do kwadratu. Oni muszą mieć sondaże, które wskazują na to, bo widzę, jakiego rozwolnienia, biegunki dostali politycznej. Dzisiaj Ursula von der Leyen, oprócz tego, co mówi, do jednego z poczytnych tytułów niemieckich udzieliła wywiadu, w którym powiedziała, że w ciągu tygodnia do kilku tygodni powstanie okrągły stół do spraw wyborów w Polsce. Prawdopodobnie przy tym okrągłym stole będzie siedział Tusk, będzie siedział pewnie Scholz albo już Merz, będą siedzieli inni możnowładcy Unii Europejskiej, czyli Europy, i będą decydowali, kto ma w Polsce wygrać wybory, a kto nie. Czyli wariant rumuński zaczyna nabierać kształtu. <clears throat> Jak wiemy, Rumuni wyszli na ulicę dzisiaj i wczoraj, to już wychodzą w setkach tysięcy. Za chwilę my będziemy wychodzili na ulicę i musimy bronić się przed tym establishmentowym. Zobacz, kto się spotkał w Wielkiej Brytanii. Kto się spotkał? Czy spotkała się tam Litwa, Łotwa, Estonia? Kto się tam spotkał? Jeszcze Słowacja, Węgry? Nie.
Nikogo nie było z naszej części Europy. Tak.
Tam się establishment, proszę Państwa, im się to wszystko z łap wymyka.
Nikogo.
Ludzie zaczynają na ścianie wschodniej zacząć myśleć. Oni zaczynają myśleć, a Zełenski tylko w tym przeszkadza. Więc myślę sobie, Marian, że oni teraz szukają powodu, dla którego nadrukują kolejną partię z setek, bo to już prawie bilion euro, nadrukują, Marian, sobie umorzą, a nam każą spłacać. Bo tak zazwyczaj to w Unii Europejskiej wygląda. W strefie euro, jak sobie popatrzycie Państwo, to jest tak zwana śmigłowcowa polityka. Rozdają sobie euro pieniądze do 70 miliardów. 600 miliardów rocznie potrafią Niemcy dostać dotacji z Unii Europejskiej. Z tego większość jest umarzana, Marian. Umarzana. Więc powiem, nawet KPO my zwrócić musimy, już nie ma tej bezzwrotnej części. Więc myślę tak, ja cały czas powtarzam, na wszystkich moich medialnych wystąpieniach, praktycznie w większości, musimy zacząć myśleć, czy nam się opłaca jeszcze w tym domu wariatów siedzieć.
Czy my przypadkiem czegoś ważnego nie tracimy? Zaczniemy od prezydenta, odbijemy tutaj chęci i obijemy tą władzę trochę tymi wyborami, bo musimy to wygrać po prostu w kolosalnym wynikiem. Jeżeli uda się pierwsze cztery miejsca, w pierwszych czterech miejscach umiejscowić trzech prawicowych kandydatów, jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu. Odbijamy wtedy Pałac Prezydencki, wstawiamy swojego człowieka, obalamy ten rząd. On się sam rozleci. On się sam rozleci tak naprawdę. I powiem Państwu tyle. Oczywiście geszefciarze będą interes robili, oni zwietrzyli, że już nie Mercosur, nie samochody już wyciągną, tylko broń wyciągnie. Dlaczego? Dlatego, że broni się, proszę Państwa, nie sprawdza w polu bitwy tak jak samochody na przykład, czyli one są non-stop jeżdżą, prawda? Okazuje się, że sprzęt niemiecki jest wysoce wadliwy. Armatohaubice systemu 2000, proszę Państwa, są cały czas w naprawie, one są zbyt przekombinowane. Niemieckie Leopardy nie ma ani jednego sprawnego dzisiaj na 30 sztuk, które tam jest, prawie 30, bo tam jest 20 parę. Wszystkie są zniszczone albo są w naprawie. A co jeździ? A tam jeżdżą TP-91, proszę Państwa, 350 sztuk polskich czołgów. Jeździ. Więc sądzę, że cała ta technika amerykańsko-francuska do niczego się nadaje, to jest szmelc po prostu. Przez teoretyków.
Mówisz niemiecko-francuska. Marek, niemiecko-francuska, przejęzyczyłeś się, mówisz amerykańsko-francuska.
A na to, Marian, się nakłada ich stosunek do Polski i powiem, że my mamy być petentem.
Tak.
Powstaje projekt europejskiego Javelina. To jest sprzed 2 lat pomysł. Za Tuska, rząd tuskowy złożył ofertę, że weźmie udział w tymże projekcie. Dlatego, że broń przeciwpancerna, już wiemy, jak jest bardzo ważna, jak Javeliny odkręciły tak naprawdę ofensywę rosyjską. Javeliny i Bajraktary. Dziś Bajraktary już tak nie mogą latać jak wtedy, natomiast wtedy latały i tłukły. Tak samo i Javeliny. Co nie złapał, to zniszczył. Więc powiem tak. Tuskowy rząd złożył propozycję współpracy, ale została odrzucona. Nie chcemy z wami współpracować. A niemiecka prasa mówi, no Donald, wczoraj to było, no Donald musi się zastanowić, czy chcesz kupować u nas, czy w Ameryce. Bardzo ważne decyzje przed tobą. No i dzisiaj Donald Tusk już na baczność stoi przed jakimś tam swoim włodarzem niemieckim, który już mu mówi, co on ma zrobić. I to nie są żarty, co ja mówię. I Kosiniak-Kamysz powinien to usłyszeć.
Kosiniak-Kamysz to powinien usłyszeć, dlatego że amerykańska broń to jest broń, którą się walczy, a nie naprawia. I to, wiesz, Marian, ile Apache mają Stany Zjednoczone, ile mają Niemcy Apache? AH-64? 3 sztuki. To jest dopiero armia. To jest armia. I mają te francusko-niemieckie śmigłowce wielozadaniowe, które wszystkie praktycznie stoją w naprawie. Kriegsmarine niemiecka, słuchaj, 3 okręty pływają. Reszta stoi w naprawie. To jest po prostu śmiech na wodę to wszystko, no. A wzięli się Tuskowcy, to farby nie mają na samoloty.
No ale Marek,
Już się Tuskowcy wzięli za polską armię, no.
no ale tak, no ale słuchaj, jak wylatywał Donald Tusk parę dni temu do Londynu, to na lotnisku zaprezentował, że Europa razem z Ukrainą to ma i żołnierzy, i broni więcej niż Rosja razem wziętych.
Tak, tak.
No, pominął kwestię broni jądrowej, nie wiem dlaczego, bo to mógłby podać liczbę broni jądrowej w Europie i w Rosji, bo myślę sobie, że to też ma pewne znaczenie, a bo jeżeli Francuzi mają nam dawać gwarancję, że oni w naszej obronie użyją broni jądrowej, za co Rosja im wyśle rakiety, no to chyba nie ma głupich, kto w to uwierzy.
Tak, tak.
To chyba tylko Tusk w swojej, najbardziej sfanatyzowani wyznawcy Tuska w to wierzą, bo sam Tusk to raczej po prostu łże jak zwykle. A i tyle, bo jeszcze jest kwestia taka, czy wiesz, bo nie wypalił pomysł tej armii europejskiej, no bo to tak był półgębkiem, nie wiadomo jak, ale zwróćcie Państwo uwagę na coś takiego, tak czy inaczej, no to jesteśmy i w NATO, prawda, cały czas z Amerykanami, a z drugiej strony ma jakaś być jeszcze tam nowa inicjatywa europejska, czyli nowa produkcja broni, no i też sądzę, że i żołnierze, czyli będą tak w tym samym składzie narodowym i żołnierze natowscy w Europie, i w tym samym składzie narodowym żołnierze europejscy.
Tak, tak.
Gdy tak sprawy zostaną potoczone dalej, że będzie konflikt ostry europejsko-amerykański, to w Europie dojdzie do wojny prowadzonej z armią natowską, z armią europejską, w której jednej i drugiej będą walczyli żołnierze tych samych narodowości. To już to jest dom wariatów, z tym, że są wariaci bawiący zapałkami, wiesz, nad kanistrem z rozlaną benzyną. Jak ja słucham dzisiaj Tuska, dzisiaj mówię w czwartek, jak on z jakimi do tej Brukseli pojechał apetytami mocarstwowymi, no to wiesz, ich zapewnienia, że nie wyślą naszych żołnierzy na front ukraiński, to ja im znowu nie wierzę ani pół słowa. I wiesz, po tej awanturze, która została, wiesz, wywołana w Białym Domu, tylko wiesz, mało kto zaprezentował, jak do tego doszło. Pozwólcie dwa zdania, bo to było z udziałem dziennikarzy i dziennikarz Polskiego Radia, redaktor Wałkuski, Zapytał prezydenta Trumpa tymi słowami, czy nie za bardzo się sprzymierzył z Putinem, bo chce negocjować, prawda, jako taki negocjator pomiędzy Ukrainą a Rosją. Sprzymierzył, na to prezydent Vance. To jest gotowość do dyplomacji, a nie sprzymierzenie się, czyli ustawianie się pośrodku jako negocjator. A Zełenski pod nosem szepnął, co to za dyplomacja, wydrwił. I stąd się wzięła cała awantura zainicjowana, mówiąc krótko, nie niechcący, zakładam, przez redaktora Polskiego Radia, który użył słowa, jak mówię, sprzymierzył się Trump z Putinem. No to nie mogło nie zbulwersować uczestników tej rozmowy. A Zełenski już, jak mówię, opryskliwy i arogancki, dolał tej benzyny do ognia, drwiąc, że co to za dyplomacja amerykańska. No, moi drodzy, jak my jesteśmy ustawieni do pionu przez prezydenta Zełenskiego jako no, główną ikonę antyamerykańskiej krucjaty i kto nie chce iść za Zełenskim przeciw Trumpowi, to jest sprzymierzeńcem Putina, to zdajmy sobie sprawę, w jakiej my jesteśmy konstelacji od strony tej, powiedzmy, filozoficznego układu.
Ja ci, Marian, powiem, że jak ja Zełenskiego oglądam, to wczoraj już tam w Polsacie trochę mnie już nerwy poniosły. Natomiast
Widziałem, tak, widziałem, tak.
powiem ci, że po prostu poziom absurdu i niewiedzy tych ludzi, którzy wymagają od Amerykanów.
Ale co oni mówią, Marek? Co oni mówią? Co oni mówią? Ty ich pytasz, no to co proponujecie? No to oni wielkie słowa. Wiesz, ten z PSL-u szuka coś w telefoniku ściągawki, ten z Platformy wielkie słowa. Przepraszam bardzo, wielkie słowa, no to powiedzcie jasno, albo wysyłamy wojnę na Ukrainę i bijemy ruskich, albo nie wysyłamy armii na Ukrainę i nie bijemy ruskich. No to oni tak, no nie wysyłamy, ale bijemy. No to się nie da, no to ustalcie, czy ci żołnierze mają...
Najlepiej, wiesz co, bo Ukraińcy się ustawili dzisiaj w takiej pozycji, że tak mi się wydaje, bo on tego głośno nie chce powiedzieć albo mówi gdzieś za kulisami, że to porozumienie, w której wróg jest u niego w granicach, jest porozumieniem na tyle niesprawiedliwym, że on się czuje pokonany. I teraz do czego on dąży? Żeby Amerykanie albo Polacy najlepiej wypowiedzieli Rosji wojnę i wygonili ich z terenu ukraińskiego, on wtedy podpisze pokój. No ludzie, no przecież to jest kurna wariat po prostu.
Tak.
On mało tego, to ja jeszcze słyszałem taką jego tezę, że jak polskie wojska wejdą na Ukrainę, to ukraińskie się wycofa, żeby nie prowokowały Rosjan do Polski.
Aha.
A widzisz, jaki cwaniak skurczy.
No to świetny plan, gratuluję.
Nie, no jest plan po prostu geniusza. Geniusza po prostu.
Jeszcze wiesz, Marek z tymi generałami.
I Polska będzie bezpieczna wtedy. Rozumiesz? Polska będzie bezpieczna. To będą mordować nas chyba nie w setkach tysięcy, tylko w milionach już wtedy, nie? Bo to taka natura ukraińska.
Marek, jeszcze Tak, Marek, zwróćmy uwagę, bo wiesz, mamy 3 minuty do końca, ale zupełnie nikt nie porusza kwestii, na którą, wiesz, ja zacząłem się zastanawiać, co będzie dalej z Rosją w tej sytuacji, bo wiesz, Putin się nie odzywa w ogóle. On wie, że już Zełenski tak narobił awantury, że już nie trzeba specjalnie, prawda, inicjatywy rosyjskiej w tej całej układance. On czeka, bo tu był Zełenski, poprzestawiał nam sojusz w ciągu paru dni.
Tak.
Zełenski nam poprzestawiał sojusz. I teraz tak, ja tak zastanowiłem się, co będzie z Rosją dalej, bo zawsze wojna, niezależnie od tego, jak się kończyła w tych, mówię, czasach nam bliższych, w którym uczestniczyła Rosja, to tam zawsze dochodziło do sytuacji, no, bardzo interesujących. 1905 rok, przegrana wojna z Japonią, rewolucja. 1917, no to wiemy co, Rosja też tam, powiedzmy sobie, nie wygrała specjalnie z Niemcami, rewolucja. Sięgnąłem do połowy XIX wieku, pierwsza wojna, jak ja mówię, światowa, czyli wojna krymska, gdy dostali Rosjanie łupnia od Francuzów i Brytyjczyków, no na Krymie nie tylko, to była wojna prowadzona w zasadzie na kilku kontynentach, no to kilka miesięcy po tej klęsce car ze zgryzoty prawdopodobnie popełnił samobójstwo. I po 1945 roku wojna niby wygrana, ale zaraz ci wszyscy jeńcy rosyjscy, którzy wrócili z niewoli niemieckiej, poszli do łagrów jako niewolnicy za zdradę ojczyzny. Generałowie poprzesuwani ci zwycięzcy wojny poprzesuwali, no jeszcze nie poszli pod ścianę, ale zostali zdegradowani, jeśli chodzi o ich funkcję w państwie. Rosja biedna, wyludniona, 20 milionów ludzi zginęło, głównie mężczyzn, także z drugiej wojny światowej Rosja też trudno powiedzieć, że wyszła zwycięsko, musiała uciekać w wyścig zbrojeń, żeby ten po prostu się kręciła maszynka. Także co by się nie stało, jaki to będzie miało skutek dla samej Rosji? Bo ja uważam, że Rosja niezależnie od tego, czy ogłasza klęskę, czy zwycięstwo, zawsze tam się jakiś ferment po wojnie odbywa.
No wiesz, dlatego, że Rosjanie giną w milionach. A te miliony to są rodziny.
Tak jest.
To są miliony, dziesiątki milionów poszkodowanych. No. A Rosja, Marian, to jest tylko 40 milionów ludzi. Cała reszta to Kałmuki. Więc samych Rosjan jest, proszę Państwa, tylu co Polaków. Natomiast Kałmuków jest 3 razy tyle. Może 2.
Znaczy mówimy o ludności etnicznie niesłowiańskiej.
O ludności etnicznej. Bo w konstytucji rosyjskiej jest napisane, że Rosjaninem jest ten, który mówi po rosyjsku.
Etnicznie niesłowiańskiej. Tak. No i przypomnijmy, że islam i judaizm to są równoprawne religie z prawosławiem w Rosji.
No i tak.
Islam.
Tak. Więc mamy z różnorodnym krajem, który może mieć różne zupełnie aspiracje. Rosja jest dominująca z Moskwą na czele. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli chodzi o etniczność, to oni są naprawdę daleko. I myślę sobie, tak, że Rosjanie nie chcą walczyć.
Mozaika narodów. Tak.
Oni są raczej oficerami, oni są, wiesz, praporszczykami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oni szeregowymi raczej nie chcą być. Do Kałmuków wysyłają.
A teraz się za Koreańczyków wzięło. Słychać coś o Koreańczykach?
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.